Cześć, cześć, znowu ja, patrzcie, wyszłam na YouTube, znowu nowy spoiler. Nowy spoiler, teraz będą fryzy połączone albo smokami, albo płaszczkami, sami zobaczcie. I powiedzcie mi jeszcze raz, co mam robić. Czy ja mam walczyć o konto, czy po prostu założyć trzecie konto i sobie kupić te konie? Nie wiem, kiedy one będą, ale Asysą znowu daje. Popalić. Zamiast mi odblokować konto, to i nowe konie znowu dają. Po prostu przegięcie. Nie wiem. Ja już nie mam dość naprawdę tego wszystkiego. Będziecie kupować czy nie? Trochę ściszę. Pytanie moje, czy będziecie kupować te konie? Bo widzę, że ja bym chciała te konie, bym chciała te dwa konie znowu. Jeszcze ubranie jest do tego, zobaczcie, ubranie jest do tego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No ja po prostu załamana jestem, żeby znowu trzecie konto zakładać, znowu mi dawać pieniądze. No pomóżcie mi, czy mam robić trzecie konto, czy nie. Od nowa wszystko, jazda duszy, od nowa Annę ratować z Pandory. Powiedzcie, proszę was. Czy walczyć o te dwa konta? Ja mam teraz zaoszczędzone starkosy, co zrobiłem z tymi starkosami, no? Mi się bardzo podobają, widzę, że one będą odporne na zimę. Jeszcze ta płaszczka, co tu fruwa. One mi się wydaje, że są połączone, fryz połączony z płaszczką plus ten róg to takim smoka. To będą fryzy, tylko nie wiem kiedy. No i tyle chciałam pokazać, no powiedzcie mi. No powiedzcie mi, co ja mam zrobić, no co ja mam zrobić dalej, powiedzcie mi z tym kontem. To znowu spoiler. Ja nie wiem, kiedy będą te konie, ale ja będę was informować. Dajcie mi znać, czy ja mam kupować te co miesiąc po 20 tysięcy starcoinsów, żeby od nowa zbierać te konie. Czy co robić? Powiedzcie mi, proszę was. Trzymajcie się, pa.